Drogi Kościele, kochani, witam was serdecznie. Bardzo się cieszę, że was widzę. Cieszę się, że możemy razem uwielbiać Pana Boga, że możemy oddawać Mu chwałę. Dziękuję, że nasze modlitwy tak realnie odnoszą skutek. Wierzę, że Duch Święty, tak jak powiedział brat Adam, On jest tutaj z nami, mimo że Go nie widzimy tak fizycznie, widzialnie, On tutaj jest, On jest nad każdym z nas w każdej chwili naszego życia i to jest cudowne, moi drodzy. Temat mojej dzisiejszej usługi brzmi: Dwie natury Jezusa Chrystusa. Co to oznacza? Kiedy modliłem się nad tym, co chciałbym przekazać podczas dzisiejszego nabożeństwa, odczułem takie ponaglenie, aby mówić o tym, że nasz Pan Jezus Chrystus, jak dobrze wiemy, jest w pełni człowiekiem, ale również w pełni Bogiem. Poświadcza nam to Boże Słowo i chciałbym dziś, abyśmy nad tym się pochylili. Pan Bóg pragnie mieć z nami relację i tak stworzył nas na samym początku. Jednak wydarzyło się coś, co tę doskonałą naszą relację z Panem Bogiem zmieniło i co dziś każdy z nas doświadcza na własnej skórze. Tym wydarzeniem był grzech. Co to znaczy grzech? Czy to oznacza, że zjadłem za dużo czekolady i tak mówimy potocznie, taki mały grzeszek? Nie, oczywiście, że nie. To oznaczało, że w naszej relacji z Panem Bogiem, która była piękna, pełna miłości, która była idealna, pojawił się czynnik obcy, który zaburzył tę naszą jedność z Ojcem. Człowiek znalazł się w sytuacji, w której potrzebował ratunku, jednak nie był w stanie sam tego uczynić. Przecież tak jak lekarz nie jest w stanie przeprowadzić operacji sam na sobie. Z tego powodu potrzebujemy kogoś innego, kto zrobi to za nas. Ten ktoś, kto sam nie jest skażony grzechem, ale ktoś, kto może utożsamić się z nami. Sam Pan Bóg. Pan Jezus musiał być Bogiem, aby umrzeć za nas w ofierze za nasze grzechy.
Ale gdyby Jezus był tylko Bogiem, to to, czego dokonałby na krzyżu, płacąc karę za nasze grzechy, nie mogłoby się do nas zastosować. On chciał żyć tak jak każdy człowiek i był. Nigdy nie zgrzeszył, ale przechodził przez wszystko to, co przechodzimy my. List do Hebrajczyków, pierwszy rozdział, pierwszy, drugi werset mówi nam: Bóg, który stopniowo i na wiele sposobów objawiał dawniej swoje słowo ojcom przez proroków, w tych ostatnich dniach przemówił do nas w osobie Syna. Jego ustanowił dziedzicem wszystkiego, przez Niego również stworzył wszystko, co istnieje w czasie i przestrzeni. Możemy zapytać, jak to możliwe, aby sam Bóg znalazł się tutaj razem z nami na ziemi? Skoro Pan Bóg jest nieskończony, a człowiek jest skończony. Bóg jest moralnie doskonały, człowiek jest moralnie wadliwy. Bóg jest wszechmocny, wszechwiedzący, wszechobecny, a ludzie, jak dobrze wiemy, są bardzo ograniczeni. Jednak uczniowie widzieli, jak ich mistrz, nauczyciel, jak Pan Jezus jadł, spał, chodził, mówił, śmiał się, męczył się, odczuwał głód, był bity, a ostatecznie zmarł jak każdy inny człowiek. Pan Jezus, powinniśmy to wyjaśnić, nie jest ani w połowie człowiekiem, w połowie Bogiem, nie jest trochę tego, trochę tego, nie jest jakąś syntezą Pana Boga i człowieka, ale nie jest również, jak niektórzy mówią, takim mądrym nauczycielem, po prostu mądrym człowiekiem, który kiedyś był, coś mówił i przeszedł do historii. Ale Jezus jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem, jednym i drugim jednocześnie. W Ewangelii Jana, pierwszy rozdział, pierwszy do czwartego wersetu, apostoł Jan nie zawaha się mówić o Panu Jezusie tak. Na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko dzięki Niemu się stało i z tego, co istnieje, nic nie stało się bez Niego. W Nim było życie, a życie było światłem ludzi. Według Jana, jednego z pierwszych naśladowców Pana Jezusa, Historia Chrystusa wyprzedziła czas. Historia Jezusa nie zaczęła się w gospodzie w Betlejem, ponieważ Jezus był z Bogiem na samym początku. Zanim świat został stworzony i istniał czas, i przez Niego wszystko się stało. Natomiast wśród nas zamieszkał, abyśmy mogli ujrzeć Bożą chwałę. Innymi słowy, poznając Jezusa, możemy poznać Boga całej wieczności. Chciałbym zwrócić uwagę na trzy takie ważne rzeczy, które pokazuje nam przyjście Jezusa na świat. Pierwszą z nich jest zobaczyć niewidzialnego Boga. Kiedy nie znamy prawdy o tym, kim jest Bóg, możemy go sobie tylko w jakiś sposób wyobrażać. Każdy człowiek ma pewne wyobrażenia na temat tego, kim on jest. Jednak dopiero wtedy, kiedy poznamy Go i zobaczymy, jesteśmy w stanie tę prawdziwą relację z Nim nawiązać. Pewnego razu Pan Jezus wyjaśnił swoim uczniom, że zamierza przygotować dla nich miejsce w domu swojego Ojca, a następnie przyjdzie, zabierze ich, aby byli razem z Nim. Słysząc to, uczniowie mieli kilka pytań do swojego mistrza. Tomasz chciał wiedzieć, dokąd on idzie. Filip z kolei chciał zobaczyć Ojca. W odpowiedzi na tę prośbę Filipa, aby pokazać mu Ojca, Pan Jezus zadaje pytanie. Jana, 14 rozdział, 9-10 werset. Jezus odpowiedział: Tyle czasu jestem z wami i jeszcze mnie nie poznałeś, Filipie? Kto mnie zobaczył, zobaczył Ojca. Jak możesz mówić, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? W słów, które do was kieruję, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który jest obecny we mnie, dokonuje swoich dzieł. O czym mówi tutaj Pan Jezus? W żadnym wypadku nie obnażał śmiałości Filipa ani jego pytania, ale mówi nam o pewnej prawdzie, że widząc Pana Jezusa, kiedy był tutaj na ziemi, widzimy nie tylko człowieka, który żył dobrym życiem, ale widzimy samego Ojca, Jego charakter i miłość względem nas.
Apostoł Paweł napisał o tym w Kolosan, 2 rozdział, 9 werset. Przecież to w Nim, sprowadzona do cielesnej postaci, zawiera się cała pełnia boskości. I chociaż pełnię naszego Stwórcy będziemy mogli zobaczyć wtedy dopiero, kiedy się z Nim spotkamy, już teraz możemy w osobie Jezusa zobaczyć Jego miłość i poznać Jego charakter. Zobaczyć Ojca w obliczu Pana Jezusa. Pan Jezus przyszedł na ziemię również po to, abyśmy mogli w pełni otrzymać łaskę, którą dla nas przygotował. Jezus nie tylko objawia Boga takim, jakim naprawdę jest, ale pokazuje nam, co to znaczy być naprawdę ludzkim. Ponieważ skoro Pan Bóg stworzył człowieka do miłości, On sam jest tą miłością, która jest w stanie go zaspokoić. Jezus wypiera się sam siebie, dając nam przykład postępowania. Filipian, 2 rozdział, 5-7 werset. Bądźcie względem siebie tacy jak Chrystus Jezus. On, chociaż istniał w tej postaci co Bóg, nie dbał wyłącznie o to, aby być mu równym. Przeciwnie, wyrzekł się siebie, przyjął rolę sługi i był jak inni ludzie. Czytając Boże Słowo, widzimy, że tylko Bóg interweniuje w imieniu swojego ludu. Łaska jest darem przychylnego usposobienia Pana Boga wobec nas, którzy nie tylko nie zasługujemy na Jego łaskę, ale zasługiwalibyśmy na karę. Jednak On nie chciał, aby to nastąpiło. Hebrajczyków, 2 rozdział, 17-18 werset. Dlaczego Pan Jezus przyszedł w ludzkiej postaci? Dlatego musiał we wszystkim stać się podobny do braci, aby być miłosiernym i wiernym arcykapłanem w sprawach dotyczących Boga dla przebłagania za grzechy ludu. Bo w czym doznał cierpień, sam będąc doświadczany, w tym może także pomóc przechodzącym przez próby. I trzecia myśl.
Pan Jezus przyszedł na świat jako człowiek, abyśmy mogli żyć zgodnie z naszą prawdziwą tożsamością. Słowo stało się ciałem nie tylko po to, aby pomóc nam zobaczyć Boga i otrzymać tę wspaniałą łaskę. Jezus stał się człowiekiem, aby odkupić i przywrócić nas do tego, do czego zostaliśmy stworzeni, czyli do synostwa Boga Ojca. Z kolei w liście do Rzymian 5:17 apostoł Paweł powiedział tak. Bo jeśli przez jednego z powodu jego upadku, czyli pierwszego człowieka, Adama, zapanowała śmierć, tym bardziej przez jednego, Jezusa Chrystusa, w tych, którzy dostępują ogromu łaski i otrzymują dar sprawiedliwości, zapanuje życie. Tak jak wspomniałem, w Księdze Rodzaju czytamy, że Bóg stworzył ludzi na swój obraz i zostali stworzeni, aby panować nad całym stworzeniem. Jednak z powodu tego pierwszego człowieka, Adama, zapanowała śmierć. Bunt pierwszych ludzi zakłócił tę idealną relację z Bogiem Ojcem i tylko Stwórca mógł naprawić ten bałagan, w który człowiek się wpakował. I On to zrobił w osobie swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Słowo stało się ciałem. W swojej ludzkiej postaci Jezus był poddawany próbom pod każdym względem, podobnie jak my. Jednak z tą różnicą, że On był bez grzechu i zaprasza nas, abyśmy my żyli tak jak On. Istnienie Kościoła opiera się na tej prawdzie, że Pan Jezus nie jest tylko człowiekiem, nie jest tylko mądrym nauczycielem, ale jest prawdziwym Synem Bożym. Lubię wyznanie Piotra o Jezusie. Jest to Ewangelia Mateusza, 16 rozdział, 16-17 werset. Kiedy Pan Jezus zapytał, za kogo ludzie go uważają? Wtedy Szymon Piotr wyznał, czytamy: Ty jesteś Chrystusem, Synem żywego Boga. W odpowiedzi Jezus zwrócił się do niego: Szczęśliwy jesteś, Szymonie, synu Jana, bo objawił ci to nie człowiek śmiertelny, lecz mój Ojciec, który mieszka w niebie.
Nikt nie kocha nas tak bardzo jak Jezus. Nikt nie poświęcił się dla nas tak bardzo jak On. Nikt nie pragnie, abyśmy byli osobą, do jakiej został stworzony, tak jak On. Wreszcie nikomu nie zależało na tyle, aby wkroczyć do naszego świata dla nas kosztem siebie samego, jak On to uczynił. Kochani, proszę powstańmy. Izajasza 9 rozdział, 5 werset. Syn został nam dany, władza spocznie na jego ramieniu. Nazwą go mowa o nikim innym jak o Jezusie. Cudowny doradca, Bóg mocny, Ojciec odwieczny, Książę pokoju. Poproszę zespół. Pan Jezus nie był zwykłym człowiekiem, chociaż wie, przez co my jako ludzie przechodzimy. Jako człowiek zaznał głodu, zaznał bólu i płaczu. Jednak w tym, co przechodził jako człowiek, był w stanie to przejść, ponieważ był również Synem Bożym. I kiedy myślę sobie o przesłaniu Ewangelii, czuję, że mogę z tym Jezusem się utożsamić, z tą Jego ludzką naturą. Ale wiem jedno, że tam, gdzie ja jestem słaby i tam, gdzie często ja nie daję sobie rady, wkracza Jezus, który nie jest zwykłym człowiekiem. Wkracza Jezus, który jest Synem Bożym. Wkracza Jezus, który ma moc od Ojca i nic nie jest w stanie go powstrzymać. Drogi Kościele, chciałbym teraz nas zachęcić, abyśmy pomyśleli o tym, z czym się zmagamy i z czym czasami jest nam ciężko. Co nas w życiu zaskakuje, kiedy czujemy się, że nie mamy siły iść dalej. O tych momentach, kiedy czujemy się tacy ludzcy, Że nie mamy sił, aby z czymś sobie poradzić, aby przeskoczyć przez pewne ograniczenia, które w naszym życiu są. I kiedy po prostu chcielibyśmy usiąść i płakać, ale wtedy do naszego życia wkracza osoba Jezusa. On przeszedł przez to wszystko, co my. On doświadczył tego wszystkiego, co my. Tak samo, w tej samej mierze. Widział ludzi, którzy chorowali, widział ludzi, którzy głodowali. Widział ich ból i sam go doświadczał. Ale tam, gdzie człowiek nie może, tam, gdzie człowiek napotyka na mur, którego nie może przejść, tam Jezus może to zrobić. Tam Jezus może to zrobić. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który dzisiaj tutaj mamy. Dziękujemy Ci, że jesteś z nami obecny. Dziękujemy Ci za to, Panie, że kiedy nam czasami coś nie wychodzi, kiedy, Panie, nie mamy sił, aby dalej iść, Panie, wtedy w tych momentach możemy spojrzeć na Twoją twarz. Panie, ponieważ Ty jesteś arcykapłanem, który może nam współczuć. Ty wstąpiłeś, Panie, na obłoki do Ojca, do tej niebiańskiej świątyni. Panie, i Ty wstawiasz się za nami w każdej chwili naszego życia. Panie, dlatego prosimy Cię o każdy moment, kiedy być może o tym zapominamy. Kiedy zapominamy o tym, że prowadzisz nas za rękę. Że zapominamy o tym, że nie jesteśmy sami. Że zapominamy o tym, że przecież Ty wiesz, jak my się czujemy. Panie, proszę Cię, abyś w tych momentach dotykał naszego serca, Panie. Abyś dotykał naszego serca, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Uwielbiamy Ciebie.